W środę 1 czerwca 2022 roku Özgecan Ö. poszła z matką i siostrą Ezgi Taşran odebrać dziecko od swojego męża Emraha Ö., z którym jest w trakcie rozwodu. Gdy natknęli się na siebie na ulicy, doszło do kłótni. Z pistoletu Emrah Ö. oddał 9 strzałów do Ezgi Taşran, które trafiły ją w plecy, szyję i ramię. Następnie mocno uderzył swoją żonę i uciekł samochodem z miejsca przestępstwa. Ezgi Taşkıran została przewieziona karetką do szpitala, ale nie udało się jej uratować. Morderstwo i pobicie zostało zarejestrowane przez kamerę monitoringu w miejscu pracy. Według doniesień, Ezgi Taşran przygotowywała się do własnego ślubu i fatalnej nocy nakłoniła matkę do naciśnięcia przycisku alarmowego w aplikacji KADES, przemoc wobec kobiet. Policja wszczęła dochodzenie i wydała nakaz aresztowania Emrah Ö. Będziemy wdzięczni za informacje na temat tej sprawy. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.